Jestem do pomocy, o tak. <laughs>
Czy w takim ładnym stroju?
Tak, postaram się paniom naszym z regionu pomagać.
My tutaj na stanowisku akurat pieczemy podpłomyki. Pyszne drożdżowe placki z dżemem lub bez dżemu.
Jak się taki podpłomyk robi?
Nasze podpłomyki są z ciasta drożdżowego. Robio, robimy w taki sposób, dlatego żeby nam tutaj ładnie dzieci jadły, bo są słodkie i pyszne. Dawniej podpłomyki to był tylko woda i mąka, więc one były twarde i niezbyt dobre. Nasze są słodziutkie, pyszne. Dawniej to częściej się robiono, teraz już raczej nie.
Jakieś... Jasne.
Teraz już ciężko spotkać taką platę, bo to dawniej się piekło na takiej placie, yy, no, opalanej drewnem. Teraz już takich plat nie ma, dlatego już ciężko takie podpłomyki w domu zrobić.
Minęły.
I to jest jakiś chleb tradycyjny czy specjalny?
Tradycyjne, jak nasze babcie piekły pszenno-żytni.
Dobry.
Na zakwasie, oczywiście, że dobry, wspaniały.
A co to tutaj się piecze?
Smakołyki, najlepsze.
Placki ziemniaczane z ziemniaków z Janiej Góry.
No to pycha.
Zapraszamy.
A panie na słodko i to podane tak smakowicie, tak?
Tak.
I co tu jest?
Sernik, pleśniak i drożdżówka.
I to wszystko panie same zrobiły.
Tak samo.
Dobre?
I gołąbki. No, myślimy, że do.
I goło oran.
I super. To były dzieciaczki z przedszkola ze Świekatowa, a teraz zapraszam.
I coż tu tutaj jest?
Torcik marchewkowy, proszę pana. A tu rogaliczki, ciasto.
Tak wygląda.
Czyli same smakołyki, tak?
Tak, same są. Barszczyk grzybowy polecamy.